Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, fragmenty. Nasz malarz, Orłowski, przerwała Telimena, miał gust soplicowski. Trzeba wiedzieć, że to jest Sopliców choroba, że im oprócz ojczyzny nic się nie podoba. Orłowski, który życie strawił w Peterburgu, sławny malarz, mam kilka jego szkiców w biurku. Mieszkał tuż przy cesarzu, na dworze, jak w raju, a nie mówię, że hrabia, jak tęsknił po kraju. Lubił wspominać swej młodości czasy, wysławiał wszystko w Polszcza, ziemię, niebo, lasy i miał rozum! Zawołał Tadeusz z zapałem. Te państwa, niebo włoskie, jak o nim słyszałem, błękitne, czyste, wszak to jak zamarzła woda. Czyż nie piękniejsze stokroć wiatr i niepogoda? U nas dość ulan podnieść, ileż to widoków, ileż scen i obrazów z samej gry obłoków. Bo każda chmura inna, na przykład jesienna pełźnia jak żółw leniwa, ulewą brzemienna. I z nieba aż do ziemi spuszcza długie smugi, jak rozbite warkocze, to są deszczu strugi. Chmura z gradem, jak balon szybko z wiatrem leci, krągła, ciemnobłękitna, w środku żółto świeci, wielki szum słychać wkoło. Nawet te codzienne. Patrzcie państwo, te białe chmurki, jak odmienne. Zrazu, jak stada dzikich gęsi lub łabędzi, a z tyłu wiatr jak sokół do kupy je pędzi, ściskają się, grubieją, rosną nowe dziwy, usuwają krzywych karków, rozpuszczają grzywy, przelatują jak tabun rumaków po stepie. Wszystkie białe jak srebro, zmieszały się. Nagle z ich karków rosną maszty, z grzyw szerokie żagle. Tabun zmienia się w okręt i wspaniale płynie. Cicho, zwolna po niebios błękitnej równinie.